Yo, siemanko, witam się z wami. Nowy tydzień, nowy TechNIUS, nowe informacje. Dzisiaj o zamieszaniu ze wsparciem wszelkiego rodzaju, bo mieliśmy ostatnio Techniusa, w którym to informowałem Was, że AMD wycofuje się ze wsparcia dla Radeonów serii 5000 i 6000. Dzień po publikacji mojego filmu opublikowali oświadczenie, że jednak się z tej decyzji wycofują, że to była błędna komunikacja, że generalnie to tak naprawdę nigdy nie zamierzali się wycofać. Przypadek, że akurat po moim filmie? <laughs> Nie sądzę. Tak czy inaczej, faktycznie AMD powiedziało, że no, będą wspierać, no ale nie tak jak Radeony 7000 i 9000, no bo tamte mają FSR-a lepszego, te nie, więc żeby te nowsze były lepiej optymalizowane, to nie mogą być optymalizowane razem z serią 5000 i 6000, więc poniekąd będą optymalizowane osobno. Więc w praktyce robimy to samo, tylko że łagodniejszym językiem mówimy, że tak naprawdę to będzie okej, panie czekaj, Andrzeju, pomalujemy, nie? Więc prawda jest taka, z tym całym wsparciem gier, bo to nie wybrzmiało troszeczkę w tym moim filmie AMD, że jeżeli kończy się wsparcie jakiegoś produktu, no oczywiście nie jest to jakieś bardzo mocno nas cieszące, prawda? Najczęściej mamy takie, no <laughs> kurde, korzystam z tego, oni już tego nie będą wspierać, więc trochę lipa. Tyle, że tak naprawdę niewiele to oznacza. Na przykładzie Windowsa 10, bo też była afera, że w najnowszej dokumentacji co do sterowników AMD brakowało wzmianki o Windowsie 10. Więc być może AMD też chciało się wymiksować ze wsparcia dla Windowsa 10, ale ludzie to zauważyli i AMD nie, no, <laughs> tak by się przegapiło, no. <laughs> Justin, co pisał dokumentację i nie wpisał Windowsa 10, on tam tak naprawdę miał być, zapomnieliśmy, nie? Ale jakby ludzie zwrócili na to uwagę, w sensie takim zauważyli, zwrócili uwagę i powiedzieli ok, to w sumie doszliby do wniosku, że no jak się nie rzucają, to co będziemy dawać to wsparcie? Trzeba dodatkowych programistów płacić im, co by robili to wsparcie bez sensu. No a właśnie, to pokazuje na przykładzie wsparcia dla Windowsa 10 przez firmy trzecie, że teoretycznie produkt, który umiera w jakiś sposób i Windows 10 w ten sposób na przykład, było wielki rabant, koniec z Windowsem 10. Niech wam wszyscy ci w komentarzach, to cały czas siedzą na siódemce, na ósemce, na XP-ku, na Windowsach już dawno nie wspieranych, powiedzą, z czym wiąże się brak wspierania Windowsa. No, w praktyce z niczym. Po wielu, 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 wielu latach, chyba tam siódemka, Przestała dostawać wsparcie dla Steama, ale to było po jakichś 10 latach od wygaśnięcia wsparcia ze strony Microsoftu. Więc w praktyce, jak nie wchodzicie na jakieś szemrane strony internetowe, które by wam jakiegoś robaka mogły wpuścić w komputer, to de facto niewspierany system Windows nie jest dla was specjalnie boleśny. Ba! Bolesne czasami jest to, że jak coś jest wspierane, nowa aktualizacja potrafi spieprzyć system i uczynić go gorszym niż był stary. Nowe sterowniki potrafią spieprzyć jakiś sprzęt, więc czasami bardziej boli sprzęt, który jest wspierany, niż ten, który nie jest wspierany, bo ten, który nie jest wspierany, osiągnął stabilność na jakimś zadanym poziomie i na tym poziomie jest utrzymywany. A system cały czas wspierany może tą stabilność mieć zepsutą, zaburzoną. W telefonach jakieś Androidy, iOSy zaktualizowane mogą nagle wprowadzić jakiś dziwny błąd z drenażem baterii. Tak samo Windows, co chwilę czyta się newsy, że nowa aktualizacja Windowsa psuje coś tam, nie? W praktyce odpukać, lakierowane jak coś. Nie, olejowane. Mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby nowa aktualizacja Windowsa coś mi zepsuła, wiecie, tak chamsko, nie? A może mi zepsuła, nie zwróciłem na to uwagi, tak czy inaczej, no, całe szczęście mi się nie zdarzyło. No ale zdarzają się takie rzeczy, że gdzieś tam aktualizacja coś psuje, więc generalnie tym brakiem wsparcia bym się jakoś niespecjalnie przejmował. Podobnie w przypadku kart graficznych. Nie jest to fajne i faktem też jest, że konkurencja to wsparcie oficjalnie, bez żadnych tam przypadkowych, fałszywych komunikacji, no de facto zapewnia te wsparcie dłuższe. Tyle że wynika to z tego, że po prostu Nvidia wcześniej weszła w rdzenie Tensor, we wsparcie dla sztucznej inteligencji, w ray tracing, w DLSS i tak dalej, i tak dalej. W coś, co AMD weszło później i dlatego oni już chcą wywalić ze wsparcia te karty, które nie mają takiej natywnej obsługi tych najnowszych technologii, żeby się z nimi nie pieprzyć w tańcu i przygotowywać sobie sterowniki tylko i wyłącznie pod najnowsze karty, co z jednej strony jest jak najbardziej zrozumiałe, a z drugiej oczywiście dla użytkowników, którzy mają cały czas dobrze działające karty graficzne, no jest niezrozumiałe. Tylko tutaj podkreślmy to, te karty nie przestaną działać. I nawet jeżeli AMD pozostałoby przy swojej decyzji i nie zapewniało tego wsparcia dla serii 5 i 6 tysięcy, te karty nadal by działały. Prawdopodobnie nadal by działały z nowymi grami. Ja w tamtym filmie to powiedziałem, że jeżeli okazałoby się, że jakaś nowa gra nie działa na serii 5 albo 6 tysięcy, prawdopodobnie AMD w takim trybie Ojej, nie wiem, czy to jest polskie słowo, ale dobre mi się nasuwa, ekstraordynaryjnym, czyli no takim wyjątkowym trybie, zaktualizowałoby sterownik, zmodyfikowałoby, żeby ta gra działała. Oni po prostu nie będą skupiać się na takiej optymalizacji, co by ten sterownik naprawdę wymuskanie wykorzystywał tą grę. Ale w praktyce, czy producenci się na tym szczególnie skupiają co do starszej generacji, co do nowszych może tak, a najważniejsze to jest na premierę, żeby dobrze wypadło. No, stara się Intel. Intel to tak, oni to sterowniki poprawiają cały czas, ale AMD i Nvidia, no to tam pomiędzy poszczególnymi sterownikami czasami były takie sytuacje, że w jakiejś grze były zyski, ale w praktyce one są niemalże nieodnotywalne. Odnotowalne? Nie da się ich odnotować, tak czy inaczej. I to samo będzie aktualnie z serią 5 i 6 tysięcy. To prawda, AMD właśnie wydało to sprostowanie, że wiecie, tak naprawdę będziemy wspierać, będą poprawki bezpieczeństwa. Wcześniej zapowiedzieli, że będą tylko poprawki bezpieczeństwa. Teraz dodali takie wpisy jak obsługa nowych gier i optymalizacja pod nowe gry, ale właśnie nie taka jak w serii 7 i 9 tysięcy. To jest coś, co moim zdaniem i tak miałoby miejsce. To jest coś, co się zawiera w tym wsparcie bezpieczeństwa, czyli takie aktualizacje łatające krytyczne dziury i tak dalej. To nadal by miało miejsce. Po prostu źle zabrzmiało to, że AMD szybko porzuca serię 5 i 6 tysięcy i musieli troszeczkę innymi słowy powiedzieć, że nie będą wspierane te karty tak, jak będą wspierane te najnowsze. Ale w praktyce wydaje mi się, że na przykład u takiej Nvidii też te karty nie są wspierane tak samo jak te najnowsze. Seria 2 czy 3000, nawet chyba było coś takiego, że po premierze serii 5000 sterowniki dość mocno negatywnie wpływały na starsze karty graficzne. To jest jakby informacja niezweryfikowana. Coś mi gdzieś tam z tyłu w głowie dzwoni. Jeżeli macie coś, jeżeli pamiętacie taką sytuację, mieliście starsze karty, dajcie znać. Ja tego nie odnotowałem u siebie, ale też nie jestem regularnym graczem. Gdybym, wiecie, regularnie grał w jakąś grę i nagle po premierze nowych sterowników zauważył spadki, to wtedy mógłbym to odnotować. Wydaje mi się, że właśnie niektórzy ludzie coś takiego notowali. Więc jak to jest z tą optymalizacją? Jak wychodzą nowe sterowniki i nagle coś działa gorzej? No tak jak mówiłem kilka minut temu, po prostu niektóre aktualizacje mogą coś psuć i ta paradoksalnie wsparcie, optymalizacja dla kart graficznych pod najnowsze gry zawsze najmocniejsza jest w najnowszej generacji. Te starsze, owszem, Coś tam się z nimi robi, ale nie są priorytetowe. Więc jeżeli mają inną architekturę, a najczęściej mają, no to są w jakiś sposób gdzieś tam olewane, no w najgorszym wypadku nie psute, w najlepszym wypadku nie psute, znaczy w najlepszym to może lekko optymalizowane, o. W najgorszym wypadku czasami potrafi się tymi nowszymi sterownikami sprawić, że te starsze karty graficzne zaczną działać trochę gorzej. Oni to potem w kolejnych sterownikach poprawiają, ale to właśnie wynika z tego, że te karty nie są priorytetem przy optymalizacji. I w momencie, w którym oni wprowadzają nowy sterownik, on jest tam wrzucany na najnowszą generację, to niekoniecznie testują je tak wnikliwie na starszych generacjach, a jak już je wypuszczą, to wychodzi, jakie to fuck-upy są na starszych generacjach, więc łatają te błędy. To nigdy nie jest tak zazwyczaj, że permanentnie ten błąd czy to obniżenie wydajności na starszych kartach następuje. Bo w Polsce oczywiście <laughs> nic by się z tym nie stało, ale w Stanach Zjednoczonych ktoś zaraz by jakiś grupowy pozew zrobił. Nawet jeżeli by nie był graczem, nawet nie miał takiej karty graficznej, po prostu zrobiłby, zebrał ludzi, żeby wyciągnąć kasę od Nvidia, bo po prostu w Stanach tak to działa. Tam jeżeli da się za coś, co producent robi do dupy, wyciągnąć kasę, od razu się to robi, nie? Czasami firmy mają to wkalkulowane na zasadzie walić to, na sprzedaży nowego sprzętu zarobimy więcej niż na wypłaceniu tego pozwu, więc co się będziemy przejmować. I tu wydaje mi się, że taką kalkulację miało swego czasu Apple w postarzaniu sprzętu. To już kilka lat temu była taka afera, więc no wiecie, różnie to bywa. Ja po prostu tutaj mam jedno przesłanie do Was. Nie przejmujcie się wsparciem starszego sprzętu. Wszyscy ci, którzy macie teraz serię 1000 od Nvidia, 5-6 tysięcy od AMD, Windowsa 10, a wszyscy ci, którzy siedzicie na jeszcze starszych sprzętach, czy w momencie, czy odnotowaliście moment, w którym wsparcie się skończyło dla danej rzeczy? No nie, bo tak naprawdę to nie za bardzo wpływa na działanie sprzętu. To często w ogóle nie wpływa na działanie sprzętu. Ba, to często jest nawet dobre dla działania sprzętu. Oczywiście, skoro mamy jakiś produkt, to chcielibyśmy, żeby on był wspierany. Ja wolę mieć wspierany produkt. Ale w praktyce bardzo często media sieją taką panikę, jak z tym Windowsem 10, że ja widziałem takie tytuły, że to jest głowa mała. No bo dobra, tam powiedzenie, że AMD zabiera wsparcie dla serii 5-6 tysięcy, to jest jak najbardziej prawdziwe. Karty są stosunkowo młode, jak na karty graficzne, więc jest to w jakiś sposób też oburzające. I wiemy, że robią to ze względu na to, że po prostu te karty nie mają zoptymalizowanej architektury pod obsługę FSR-a i dlatego skupiają się na serii 7 i 9000, a tak mam wrażenie po cichu, że jakby mogli i w sensie nie beknęliby za to, w sensie ludzie by im na to pozwolili i powiedzieli: dobrze AMD, zróbcie, to serię 7000 też kopnęliby w dupę i skupili się tylko i wyłącznie na serii 9000, ale Nvidia zrobiłaby to dokładnie to samo ze swoimi kartami graficznymi, gdyby po prostu mogła bezkarnie porzucić całą starszą generację i skupić się tylko na serii 5000, to prawdopodobnie by tak firmy robiły. Producenci telefonów, gdyby po wyjściu najnowszego Samsunga S26 czy 27 czy 28 mogli powiedzieć: dobra, to teraz walić wszystkie aktualizacje STS 25, 26, to se zmieńcie na nowsze. To by tak robili, bo każde wsparcie dla starszego sprzętu jest dla firmy kosztem, a oni nie chcą mieć kosztów, oni chcą zarabiać pieniądz, a zarobiony pieniądz to jest to, co przyjdzie, minus koszty, więc jak ograniczymy koszty, to więcej zostanie w naszej kieszeni i oni to chcą robić. Tak to generalnie wygląda i teraz w rękach nas, użytkowników, którzy z jednej strony wymagają, nie? No bo AMD wycofało się ze swoich słów po tym, jak nagle wszyscy się oburzyli, co to kuźwa ma być, nie? A z drugiej strony ze strony organów legislacyjnych tworzących prawo, żeby właśnie pilnować tego wsparcia. Bo gdyby to zależało od samych tych firm, to mówię Wam, to generalnie łopatą na śmietnik wszystko, co jest starszym modelem i kupować nowe, kupować nowe. No bo tak się zarabia pieniądze, tak? Nie ma co tutaj nikogo za to winić. Jak my byśmy zarabiali ktoś z nas w ten sam sposób, to też byśmy najlepiej tak chcieli, żeby tak się działo. No jeżeli byśmy byli pozbawieni jakiejkolwiek idei. Więc nie przejmujcie się. Sprzęt kończy swoje życie, jeden kończy, inny zaczyna, ale niewiele się zmienia w tym. Napiszcie w ogóle swoją drogą, pewnie macie jakieś starsze sprzęty, starsze procesory, na starszych systemach siedzicie. Jak je oceniacie? Czy jest źle i trzeba się na nowe przesiadać, czy jest tak naprawdę bez jakichś większych zmian? Dobra, dzięki. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Tak troszeczkę mnie natchnęło do tego Tech Newsa coś, co już jakiś czas temu widziałem, czyli takie tytuły, że teraz twój Windows będzie podatny na wirusy, albo Windows stanie się niebezpieczny, bo zakończy Microsoft wsparcie dla dziesiątki. No, powiem Wam szczerze tak, no a 11 to pewnie wolna od wirusów, tak? I to, bo jest wspierana. No nie, tak naprawdę kluczem do w miarę bezpiecznego komputera, bo oczywiście to nam też nie gwarantuje bezpieczeństwa, jest nie wchodzenie na nieodpowiednie strony, myślenie przy pobieraniu plików i przy udostępnianiu swoich danych. Oczywiście to nie jest stuprocentowe zabezpieczenie, bo mimo to nadal można mieć jakieś nieszczęście, ktoś może nas stargetować, gdzieś przez przypadek możemy paść ofiarą jakiegoś ataku, nie wiem, jakiegoś masowego phishingu wysyłanego w jakimś spamerskim mailu. Może tak się dziać, ale na to trzeba uważać. No ale może się stać, nie?
I jakiś tam zaktualizowany system nam tego nie gwarantuje. Podobnie też nie gwarantują nam świetnego działania najnowsze sterowniki w kartach graficznych, bo tak jak mówię, ten przykład ze starszymi Nvidiami po wyjściu serii 5000, coś tam było na rzeczy, że te karty starsze, pisaliście mi to chyba, pamiętam w komentarzach, coś gorzej działały. Więc no widzicie, jeżeli nie byłoby dla nich wsparcia i nie wyszłyby najnowsze sterowniki, to nic by się nie zepsuło, tylko zostało po staremu. Ot tak. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Chciałem dzisiaj mówić o ramach, bo trzymajmy się ramy, to się wiecie co. Ale już ten temat sobie zachowam. Ja już swoje powiedziałem. Ja pierwszy raz mówiłem o ramach na początku roku. Ostatnim moim grubym tematem, gdzie ostrzegałem przed wzrostem cen pamięci, był lipiec. I jeszcze 2-3 tygodnie temu też był już taki kolejny odcinek, po czym ceny boom, po tym odcinku one już wtedy były na wzrostowej, teraz wleciały bardziej w górę, a chcę Wam powiedzieć, że to nie koniec. To nie jest koniec. Zresztą robiłem ten odcinek, że ceny pamięci mogą rosnąć przez kolejne 10 lat. Było trochę nadwyrost, ale no nie jest to niemożliwe. Znaczy w sensie na pewno będą rosnąć przez długi czas. To nie jest boom 2, 3, 4, 5 miesięczny, półroczny. Wydaje mi się, że rok 2026 stanie pod znakiem drogich pamięci RAM. I ten temat chcę sobie zostawić na polecane zestawy komputerowe, które też gdzieś Wam w tym tygodniu wrzucę, gdzie głównie omówię tematykę RAMu i moim zdaniem tutaj już można o tym myśleć, albo kupić RAM teraz, bo taniej nie będzie niż jest teraz, no chyba że na jakichś promkach, może jeszcze na Black Friday to jest jakiś ostatni gwizdek, coś gdzieś wskoczy na promkę, ale wątpię, nie będzie z czego tych cen za bardzo ciąć. I następny okres, w którym gdzieś lekko te ceny pamięci tąpną, to będzie czerwiec, lipiec przyszłego roku. Takie są moje przewidywania. Będzie można mnie rozliczyć z tego za w czerwcu, lipcu, nie? Ale potem znowu wzrosną. 2026 upłynie nam cały pod znakiem drogich kart, drogich pamięci RAM. Dobra, koniec. Tyle. Dzięki wielkie. Miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę. Zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę to mi pomaga. Tak wiele osób nie decyduje się zostawić łapkę w górę. Szczerze, no, wydaje mi się, że nic to nie zmienia Wam, żeby zostawić tą łapę w górę, jeżeli uważacie, że film był ok, a dla mnie naprawdę jest to pomocne, więc dla wszystkich tych, którzy zostawiają łapki w górę, bardzo Wam dziękuję. To naprawdę robi mi robotę, wiecie, tam gdzieś pomaga dotrzeć do większej ilości ludzi, przez to więcej osób mnie obejrzy. Przez to no, cieszy mnie, że ta praca jest no trafia do większej ilości ludzi. Ja jestem taki trochę RPGowy, lubię, jak te cyferki się zgadzają. Dzięki temu mogę mieć szansę na lepsze współpracę. Lepsze współprace są zwyczajnie ciekawsze i o to chodzi w tym wszystkim, żeby tak rosnąć wspólnie na kanale. Więc dziękuję wszystkim, którzy subskrybują, zostawiają łapeczki, podbijają w aplikacji, bo jest też taka opcja. Powinienem w ogóle mówić to na początku filmu, ale często o tym zapominam. Dobra, dzięki jeszcze raz, miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia jutro. Cześć!